Taki suplement, bo wiecie, przeczytałem tego tweeta z poprzedniego filmu, co tam dałem w linku Mateusza Merty, nie czytałem komentarzy. I tu jest właśnie ten absurd, ten alogiczność w ogóle tego pomysłu nazistowskiego, tego naziola, który chce rugować Polaków z mieszkań, tak jak to było właśnie w prawodawstwie kraju Warty, gdzie trzeba rugować Polaków z mieszkań i sprawiać, żeby mieli najgorsze warunki mieszkaniowe. Poczytałem komentarze i tam mianowicie, o, to wtedy, jak to katastralny? I wtedy się zaczęło, że od trzeciego, czwartego mieszkania. I wy od razu, właśnie, bo to jest bazowanie na yy, tej zazdrości, nienawiści do drugiego, do swojego rodaka. On ma cztery mieszkania i je wynajmuje. Ile pieniędzy on ma? Więc zdajmy sobie sprawę jedną rzecz, że jeżeli ktoś ma jakąś firmę i na przykład lokuje pieniądze, które zarobił w mieszkaniach, no to każde mieszkanie generuje koszty. Więc on stara się je wynająć, żeby chociaż zniwelować te koszty. Więc podatek katastralny zwiększy wartość czynszu dla najemców. Czyli mieszkania będą droższe. Proste. To jest pierwsza prosta rzecz. Że ten niby silni razem, prospołeczni, oni dążą do ograbienia ludzi, do narzucenia jak najcięższych warunków życia. Już pomijam tą szurię, którą to coś reprezentuje, ekologiczną, żebyście mieli jak najdroższe opłaty, żebyście je mieli jak najtrudniej, żebyście byli dojeni z pieniędzmi, jak w komunizmie. I tam jest właśnie coś takiego, że ludzie się tam no, troszeczkę oburzyli, widziałem w komentarzach, dopiero teraz przeczytałem yy, i na zasadzie, a nie, to od trzeciego, czwartego, a ja mówię nie. A powinno być zwolnienie od podatku, a powinny być dopłaty. A dlaczego? Bo mamy kryzys na rynku mieszkaniowym. I umówmy się jedną rzecz, że siedemdziesiąt procent Polaków nie stać dzisiaj, sześćdziesiąt procent nie wiem, ale du- dużą część nie stać dzisiaj na wzięcie kredytu, kupienie sobie mieszkania. Nie stać ich. A jest grupa osób, którą jest stać.
I w tym momencie to jest uderzenie właśnie w tą grupę osób, nazwijmy to klasy średniej, dobrze usytuowanej, którą jest stać, którzy chcą inwestować. A jak to się ma? A to się ma w ten sposób, że na zasadzie takiej, jeżeli oni kupują, inwestują, nie ponoszą strat, bo te mieszkania są wynajmowane, oni mają kolejne jakieś tam zyski, znów kupują, to budowlanka się rozwija, tak zwana branża budowlana, i powstają kolejne mieszkania, bo jest zapotrzebowanie. A jeżeli ich będziemy gnoić, to w tym momencie ta większość populacji, którą nie stać, żeby wziąć kredyt dzisiaj, bo jest niepewność, wiemy, inflacja i tak dalej, i tak dalej, no to na zasadzie takiej nowe mieszkania nie powstaną i kryzys mieszkaniowy będzie się pogłębiał. Tutaj ja mówię, to nawet powinny być upusty od podatków, jeżeli firma, która pracuje w całkiem innej branży, weźmie i zacznie po prostu swoje zyski lokować w mieszkaniach, ona powinna mieć upust od podatku, bo to napędza branżę mieszkaniową. A jak napędza, no wiadomo, powtórzę się, puste mieszkanie generuje straty, więc te mieszkania są wynajmowane. Jeżeli już coś, już chcemy tak opodatkowywać, to w tym momencie, no i dbamy o ludzi, to opodatkujmy pustostany. Gdzie te mieszkania stoją puste, generują pierwsza rzecz straty. Jeżeli to jest w bloku, generują koszty dla innych ludzi. A dlaczego? To jest bardzo prosta rzecz. Mamy zimę, mamy jakiś blok, jest jakieś mieszkanie w środku, i które stoi puste. I w tym momencie zima, wiadomo, temperatura. Mieszkanie stoi puste, jest nieogrzewane. To w tym momencie wszyscy sąsiedzi naokoło muszą o jakieś pięć procent więcej wydać na ogrzewanie, bo mają w środku lokum puste, gdzie jest zimno i to przechodzi przez ścianę. Inną rzeczą jeszcze jest, to już by musieli jacyś no, specjaliści od budów się wypowiedzieć, że takie oziębianie mieszkania, szczególnie w blokach, gdzie to inne mieszkania są ogrzewane, powoduje no, destrukcyjny wpływ na konstrukcję. I może w jakimś tam małym procencie, ale no, zagrażać budynkowi. Ja nie mówię, że to jest duży, że to jest jakaś tragedia, no ale tak jest. I tutaj od pustostanów, ok.
Ale nie od tego, że ludzie lokują pieniądze w mieszkaniach, wynajmują je dla innych, zapewniając innym ludziom lokum. Oczywiście nie za darmo, bo nic w życiu nie ma za darmo. Oczywiście chcą przynajmniej na tym nie stracić, chcą na tym zarabiać. A oni chcą to opodatkować. A ja mówię inną rzecz, że w tym momencie oni powinni mieć jeszcze te kwoty z czynszów zwolnione ze wszelkich podatków, żeby to się opłacało. I żeby nagle firmy zaczęły sobie myśleć, a mamy tyle i tyle yy, zysku, to co robimy? No możemy ulokować w banku, akumulacja firmy, wiadomo, i te inne sprawy. Możemy, no, w jakiś rozwój, ale tutaj mam, mamy mieszkania. I jeżeli włożymy w to mieszkanie, będziemy mieć upust podatkowy. To taka firma idzie do firmy budowlanej i, i mówi, a ja potrzebuję dziesięciu mieszkań, druga firma dziesięciu i nagle powstaje blok i mamy mieszkania dla trzydziestu rodzin, nawet w jakiejś małej dziurze. I tak się rozwiązuje kryzys mieszkaniowy. Nie opodatkowywaniem, nie gnojeniem. Dla mnie to wszystko jest, wiecie, to takie nazistowskie, to dosłownie jest nazistowskie. Bo gauleiter kraju Warty, się powtórzę, nakreślił, że Polacy muszą mieszkać w jak najgorszych warunkach mieszkaniowych. I o to dba, o, o te wytyczne dba rząd. I te wszelkie partie, bo oni tego chcą. Żeby było jak najmniej mieszkań. A jeżeli coś, to tak zwane komunalne. A wiecie dlaczego? Dlatego, że poczytajcie sobie. Jeżeli budują mieszkania komunalne, to są takie przewałki i tyle oni dostają do kieszeni, że to wychodzi trzy razy drożej niż budowa, yy, kupywanie mieszkania na tak zwanym rynku komercyjnym. I o to chodzi. Żeby jakiś znajomy znajomego założył se firmę, gdzie nawet nie ma narzędzi i miał podwykonawców i on tylko zbijał kasę. A wszyscy, tak nazwijmy to prywatni inwestorzy, czyli ci, którzy chcą kupić sobie mieszkania, żeby zabezpieczyć sobie swoje zyski, swoje oszczędności, będą gnojeni. I to o to chodzi, żeby mieszkań było jak najmniej. Że ten efekt, który oni mówią, że to przyniesie mieszkania. Jak przyniesie mieszkania, jak ludzie kupują mieszkania, czyli napędzają budownictwo, a oni chcą to opodatkować. To powiedzcie mi, jak to jest, że No tak oczywiście, logicznie, że chcemy napędzać jakąś gałąź gospodarki, jedną z nich jest budownictwo, to ją opodatkowujemy, żeby ona się szybciej rozwijała, bo im większe koszty, tym szybszy rozwój. No ludzie. Jeszcze do tego dochodzi te nazistowskie ustawodawstwo, gdzie to li y, wszelacy migranci, oni mają prawo do godnych warunków mieszkaniowych. Oni muszą mieć prysznic, wannę, kibel, a wy Polacy? A wy możecie w barakach, w szałasach. Mogą was eksmitować do kontenerów, jak wam się poszczęści. Bo oni te wszelkie naziole traktują nas jak podludzi. I właśnie w takich sytuacjach oni na zasadzie nastawiają nas na siebie. Więc pomyślcie nad tym, że jeżeli jest za mało mieszkań, jest kryzys mieszkaniowy, to napędzamy budownictwo, zmniejszamy opłaty, zmniejszamy podatki, żeby to się opłaciło, żeby to był dobry obszar inwestycyjny, a nie narzucamy nowe. No to jest dla mnie logiczne, ale widzę, że myślenie logiczne gdzieś odeszło w daleką przeszłość. I powtórzę się, któryś raz z rzędu. Jeżeli ktoś kupuje mieszkanie, załóżmy w bloku, to przecież nie po to, żeby co miesiąc płacić czynsz, opłaty, bo czy, bez względu, czy ktoś będzie tam mieszkał, czy nie, i tak opłaty będą jakieś narzucane. Czyli nie po to on kupuje to mieszkanie, żeby jeszcze na tym straty ponosić. On kupuje to mieszkanie, żeby przynajmniej koszty bieżące i tak zwane koszty akumulacyjne, czyli od czasu do czasu koszty na przykład raz na pięć lat remontu, yy, ocieplenia i tak dalej, i tak dalej, się zwracały. A jeżeli do tego dorzucimy podatek katastralny, to on dodatkowo będzie ponosił koszty. Ale te koszty poniesie najemca i to jest skierowane przeciw ludziom, żeby nie było ich stać na wynajęcie mieszkania. Bo wiecie dlaczego? No bo ile tych ośrodków recepcyjnych dla migrantów ma powstać? Oni mają prawo do godnych warunków mieszkań. A wtedy y, po prostu y, oni spędzą w tym ośrodku jakieś pół roku, rok i w tym momencie im się należy. Wam możecie pracować czterdzieści lat, chuj się należy. A im się należy wszystko. Dla nowej Herrenrasse. I po to to jest robione. Bo wtedy przyjdzie pani z miasta z takim migrantem i powie, miasto zwraca. I miasto nie patrzy się na koszty. A kto za to zapłaci? Wy. Ja te obrazki widziałem, bo ja sam szukałem mieszkania w Niemczech i powiem wam, ja przy, bo to jest tak zwane, że oglądanie mieszkania i tam gadanie z właścicielem. I to stało przeważnie w kolejce dziesięć do czterdziestu osób czasami, bo też tu jest kryzys. I zawsze, zawsze była pani z ratusza z jakąś pigmentododatnią parą bądź rodziną. <clears throat> Tak. I wtedy taki wynajmujący od razu. A chuj, że ty pracujesz, chuj, że ty płacisz podatki. Ale tu ma pewność. Bo jak on weźmie tą rodzinę migrancką, to w tym momencie to ratusz płaci. I ci ludzie nie myślą, bo skąd ratusz ma pieniądze? Z pracy zwykłych ludzi. A jeżeli ci ludzie nie będą mieć mieszkań i będą gnojeni, to nie będzie tych pieniędzy. To jest absurd. I po prostu nie dajcie się złapać na tą nazistowską propagandę skierowaną przeciwko wam, przeciwko prawu własności, przeciwko prawu do tego, by godnie żyć. To wy macie prawo godnie żyć we własnym kraju, a nie jacyś migranci. To wy macie prawo do wynajęcia mieszkania po ludzkiej cenie. To wy macie do tego prawo. Weźcie w końcu, miejcie troszeczkę godności i dumy.